Drodzy Państwo, przed nami dwudziesta kolejka Superligi. Lech Poznań zmierzy się z Interem Mediolan. Mecz skomentuje Maksymilian Piotrowski. A oto jest mecz, w którym będzie pokazywać ciekawe widowisko, bo dzisiaj u siebie gra klub z Poznania, z Polski przeciwko klubu z Włoch. Zobaczymy, czy zespół, który ma trzydzieści trzy punkty i przynajmniej prawdopodobnie top dziesięć jest w lidze, przegra, albo miejmy nadzieję, że Lech Poznań, który stoi w tabeli, ma tylko trzy punkty, wygra i zdobędzie po raz pierwszy trzy punkty na swoim stadionie. Przed nami skład Lecha Poznań, który ma w całym składzie aż tylko dwie żółte kartki. Dominik Holec w bramce, w obronie Joel Pereira, Antoni Milić, Filip Dagerstål i Rebocho w pomocy, Kamsram, Amaran Murawski, a na odpadzie to Szymczak, Ishak i Artur Sobiech. No, bardzo ciekawa zapowiada się nam tutaj formacja Lecha. Ostatni raz spróbuję John van der Brom przetestować tą formację, bo jeżeli się ona w tym meczu nie sprawdzi, to będzie trzeba ją przebudować. Andre Onana w bramce, przed nami skład Interu, w obronie Aleksander Bastoni, Milan Skriniar, Stefan de Vrij i Roberto, e, a nie, Stefan de Vrij. W pomocy mamy Di Marco, Barelle, Guardiolini, Mkhitaryan, Zantoli, a, na, a napastnicy to Dzeko i Martinez. Więc mamy formację trzy pięć dwa, jeżeli chodzi o skład gości, czyli Inter Mediolan, a Lech, czyli gospodarz, Lech Poznań, ma formację cztery trzy trzy z nastawieniem ofensywnym. Zobaczymy, jak sobie poradzą w tym widowisku, czy w ogóle uda im się dzisiaj wygrać. Ja mam nadzieję, że tak. Zobaczymy. Przed nami będą to oto wielkie emocje. Ja już się nie mogę doczekać. Stadion Lecha Poznań, Bułgarska siedemnaście, zaczął Inter Mediolan. Już Inter Mediolan, już podaniem prawą stronę jest Zantoni. Próbuje zawodnik Lecha przejąć mu tą piłkę. Jeszcze schodzi bliżej środka, może być okazja. Będzie o podanie, piłkę przejmuje Lech Poznań. Może teraz skonstruuje jakąś akcję, podanie na lewą stronę. Biegnie teraz Szymczak. Może strzeli bramkę Lech Poznań. I strata piłki. I zapowiada się nam na ten moment bezbramkowe starcie. Już pierwsza okazja, nie ma faulu. Jeszcze oddaje strzał Inter. Mamy ósmą minutę. Niestety jeden do zera przegrywają Lechici od, pierw- od ósmej minuty. Na razie skromne jeden do zera. Niestety bramkarz, który może jest wolny i słabo wychodzi do indywidualnych akcji, niestety tej akcji nie wybronił i z numer dziewięć Edin Dzeko wpadł w pole karne, nie został sfaulowany i strzału z czternastu metrów niestety w złą stronę rzucił się bramkarz i niestety nie udało mu się tego obronić, więc ósma minuta, Edin Dzeko, jeden do zera dla Inter Mediolan. Przed tym meczem miał trzydzieści trzy punkty, a Lech zaledwie trzy. Zobaczymy, jak się spisze.
I te, w tym meczu Lech Poznań czy wygra, czy może jednak nie zdobędzie żadnych punktów. Mamy, widać, rzut wolny dla Lecha, więc będzie to ciekawe starcie w tym meczu. Widać tutaj piłkarz Lecha, on jest na wolnym polu, poda, czyli Murawski, dostał piłkę od piłkarza z rzutu wolnego, teraz piłka przejęta przez Lecha, nie ma faulu, jeszcze może być okazja, jeszcze Sobiech, Sobiech już wpadł przez chwilę w pole karne, ale niestety mu się to nie udało. Zobaczymy, czy uda się dzisiaj Lechowi wygrać w tym meczu. Na razie konstruuje akcję Inter, Barella, Martinez, pole karne, Martinez, okazja, wybronił to bramkarz. No, to było niezłe, niezła okazja, podanie bliżej środka boiska, podaje, chciał, to chyba miało być podanie do Amarala, ale się mu to nie udało. Jeszcze może być okazja teraz dla Interu. Jeszcze prostopadłe podanie, jeszcze strzał, wybronił to bramkarz, czyli Holec. Nie ma drugiego bramki, bramki na razie dla Interu Mediolan. Już dwie dobre interwencje. Widać, dobrze sobie radzi w pierwszych pięciu metrach, jeżeli chodzi o tutaj bramkarza Lecha. Barella jest na lewym skrzydle, schodzi w pole karne. Jeszcze może być okazja. Na razie się bronią dobrze zawodnicy Lecha. Jeszcze podanie, jeszcze okazja. Pust. No nie pusta bramka, ale dwa do zera. Lekkie zamieszanie. dwudziesta piąta minuta. No niestety przegrywa Lech Poznań. Już, już niestety dwa do zera. Przepraszam Państwa za mały katar, ale no od jakiegoś czasu mam małe przeziębienie związane z uczuleniem na wszelkiego rodzaju pyłki. Niestety bie-, czasem mnie bierze katar. Teraz może być okazja, strzał z dystansu. Ło, co za bramka z osiemnastu czy nawet dwudziestu metrów. No niestety nie udało się to obronić strzału, od strzału, gdzie strzelił Dzeko. I mamy niestety już trzy do zera w pierwszej połowie tego meczu. Dostał piłkę Edin Dzeko. No i mamy tutaj tą dwudziesty trzeci metr, czy dwudzie-, prawie dwudziesty piąty, czy nawet dwudziesty piąty metr. I mam niestety jeden, znaczy już trzy do zera. Jakie jeden do zera? trzy. Podanie na lewą stronę, jest tam Szymczak. Może coś skonstruuje akcję Lech Poznań. Próbował teraz skonstru-, jakąś akcję skonstruować. Jeszcze może być okazja. Jest tam czterech obrońców Lecha. Ma więcej posiadania piłki na razie Inter. Podanie w pole karne. Jeszcze Martinez. Strzał zablokowany, a próbował oddać mocniejszy strzał. Było już by chyba tutaj po meczu. Jeszcze pole karne Martinez. Jeszcze okazja. Wybronił bramkarz, ale dobitki nie obronił. cztery do zera. Szkoda. Zapowiada nam się kolejne lanie ze strony Interu, ale to jest chyba trochę oczywiste, bo Inter jest przynajmniej w top Jest oczywiście jed-, parę razy był mistrzem, jeżeli chodzi o klub z Włoch. No niestety nie ubronił tego bramkarz drugiego strzału, a szkoda, bo mamy już cztery do zera, a mamy dopiero trzydzieści, trzydzieści, czterdzieści minutę. No zobaczymy, co wyjdzie dalej Lechowi Poznań. Już prawie piłkę przejął Lech. Jeszcze okazja strzału. O, pięć zero. Ledwo zaczęliśmy akcję z poprzedniego gola, a my już mamy czterdziestą drugą minutę. trzy cztery minuty czekania. A w Realu powinna to być chyba minuta czekania i mamy już pięć do zera. Zapowiada się nam podobne lanie jak z Manchesterem City, tylko że co gorsza u siebie. No niestety Edin Dzeko to już w sumie hat-tricka nawet zdobył, jeżeli nie nawet cztery bramki strzelił. No to zapewne, no to jest po prostu gwiazdą w tym spotkaniu. Już prawie został zawodnik Lecha sfaulowany. Może będzie jedna z, z dobrych okazji dla Lecha, ale co, słabo mi to wygląda, jeżeli nie może Lech strzelić nawet jednej bramki. Minuta doliczona do podstawowego, do pierwszych czterdziestu pięciu minut i mamy, cóż, pięć zero dla gości. Lech bardzo w tym momencie zawodzi. Na razie zaczął serię meczu bez strzelania goli. Zapowiada się, że będzie to kontynuować. Strzelił gol, Dzeko strzelił aż cztery gole. No pewnie dostanie piłkę po meczu, jak, jak się wynik tak do kolejnych minutach się nie utrzyma. My się usłyszymy za kwadrans. No, słabo to wygląda. Trzeba ruszyć z taktyką. Mm, spróbujmy z, wyty, z dajmy na pre, nieustanny pressing i dajmy głębokość na super ofensywną. A damy sobie setkę. Ciekawe, czy coś pomoże. Oni grają trzech obrońców. Powinniśmy ich pokonać jeszcze w drugich czterdziestu pięciu minutach. Jak nie, to przegramy ten mecz i tyle. No nie chciałbym przegrać. Dobra, tu mamy setkę. A dajmy wszystko na stówę. Cyk. Tu cyk. No dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. <laughs> Jeszcze formacja. Amaral schodzi? Nie, może nie. Napastnicy się tutaj nawet nie zmęczyli. Tutaj niech wejdzie sobie Souza. Znaczy Sousa, nie Paulo Sousa. <laughs> I Dagerstål. Może później kolejna zmiana.
A więc zaczynamy drugą połowę meczu. Lech zrobił jedną zmianę, a jeżeli chodzi o taktykę, to nawet trochę więcej. Zrobił tak, żeby było najofensywniej, żeby Lech wreszcie coś strzelił bramkę. Zobaczymy, czy to w ogóle coś da, czy w ogóle na nieustanny pressing, jak on będzie działać przez drugie czterdzieści pięć minut, w ogóle coś pomoże, czy w ogóle strzelą bramkę, minimum jedną. Wyrównał Gavi w Barcelonie, jeżeli chodzi o starcie z Salzburgiem, z, tak, z Salzburgiem. Teraz mamy okazję dla Interu. Martinez podał do Barella, a Barella już w polu karnym. No, gdyby nie to obroniony strzał przez obrońcę, to byłoby tutaj groźnie. O, teraz była kolejna groźna sytuacja, gdyby tego bramkarz nie wyłapał, pewnie byśmy mieli straconą kolejną bramkę, jeżeli chodzi o Lecha Poznań. Amaral. Podanie do Ishaka. Ishak chciał podać chyba na lewą stronę, ale gdyby mu to udało, byśmy mieli akcję dla Lecha. Szkoda, nie udało się. Mkhitaryan, podanie do Dimarco na lewą stronę. Już tutaj Dagerstål się już powoli męczy, chociaż sfaulował swojego kolegę z drużyny. Je, okazja, jeszcze strzał, wybronił to bramkarz, ale niestety strzelał nam zawodnik Interu praktycznie w pustą bramkę. Pierwszy strzał obronił, ale niestety mamy sześć do zera. Na razie słabo idą ataki Lecha, prędzej idą ataki ze strony Interu. No to co pokazała pierwsza połowa. Strzał ładny był obroniony. Pierwszy, niestety nie udało się obronić drugiego strzału. Szkoda. Samobójczy gol? Nie, Mkhitaryan, więc to nie jest samobójczy gol, tylko po prostu gol jako tych, powiedzmy, no zaliczony normalnie. Inter ma jedną na razie kontuzję z Zatoni. No, zobaczymy, co uda, czy Lechowi się w ogóle uda strzelić minimum jednego gola. Jak nie, to będziemy kontynuować serię meczy bez strzelonej bramki. Daga, e, jeszcze może być okazja, ale wybronił teraz to bramkę, bo nie już dostał podanie od obrońcy. No. Mm. To powinna być zmiana. Aha. Mm. Dobra, niech pójdzie skóra. Tu będzie, o. Mm. Dobra.
Hmm. Hmm. Nie, dobra, niech tak będzie. Więc Inter pewnie powinien przeprowadzić kolejne zmiany. Na razie mamy kolejną okazję. Sobiech, teraz Ishak i strata piłki. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy będzie kolejna bramka dla Interu? Miejmy nadzieję, że nie. Rebocho, jeszcze podanie, jeszcze może być kolejna okazja, jeszcze strzał, oj, oj, oj. Chociaż będzie bramka na szczęście nieuznana dla Lecha, nie będzie już sie-, nie będzie goli numer siedem, więc mamy szczęście. No, więc chwilę później gola się nie stracić nie udało, ale teraz powinny być zmiany. No, zmiana, gdyby nie ten obrońca, byśmy mieli bramkę. Był minimalny, spalony. Dziwko być bramkarz, ale mamy już cztery zmiany w stronie Lecha. Schodzi jeden napastnik, a za to wchodzi trzech obrońców. No i jeden napastnik, więc mamy głównie zmianę defensywną niż ofensywną. Zobaczymy, co im z tego wyjdzie. Zszedł Skóraś na lewe skrzydło. Zobaczymy, co im, czy im to w ogóle pomoże. Szymczak z Amara yy, zszedł na środek Artur Sobiech, a na lewym skrzydle jest oczywiście Skóraś. Skóraś powinien grać bardziej na prawym skrzydle. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Próbuję na razie faulować Lech. Teraz może być okazja. Tam był chyba faul, o ile nie było spalonego. No i mamy kartkę dla Alana Czerwińskiego. On bodajże już wszedł, więc to, więc zmiennik dostał żółtą kartkę. Trochę niedobrze, nie powinien tak robić. Faulował jeszcze bez piłki ten zawodnik. Mamy kolejną zmianę zespołu Interu, więc pewnie jeszcze będzie trochę tych zmian, jeżeli chodzi o Inter. Pewnie już jedna lub brak, jeżeli chodzi o zespół Lecha Poznań. Hmm. No chyba już będzie. No tak, nie ma już zmian. Gol numer trzy, jeżeli chodzi o Bayern, strzelił Sané, a tam mógł być faul, chociaż to, teoretycznie, bo został, w, no, został sfaulowany zawodnik Lecha, ale to nie udało. Piłkę przejmuje Lech. Skóraś. Teraz podanie do Szymczaka i strata niestety piłki. Szkoda, mogło to być akcja dla Lecha, gdyby została ona lepiej przeprowadzona, a tak to mamy walkę na razie o piłkę w środku boiska, ale może to być teraz okazja dla Lecha, znaczy dla Interu. Jeszcze strzał wybroniony został przez obrońcę lub ewentualnie środkowego pomocnika, jeżeli chodzi o zespół Lecha, i mamy tylko rzut rożny. Kolejna zmiana w zespole Interu, to już chyba już trzecia albo czwarta. Trzecia na pewno, więc zobaczymy, ile będzie mieć zmian jeszcze Inter Mediolan w tym meczu. Da, Di Marco zszedł za Darmiana, więc Darmian już jest na boisku. Piłkę przejmuje na razie, a przynajmniej na chwilę Lech Poznań. Jeszcze może być okazja, żeby tylko nie było faulu w polu karnym i piłkę przejmuje na razie Lech. Chociaż na chwilę znowu jest faul. Znowu przejmuje piłkę Inter. Skriniar, lewa strona, Skriniar. Czy tam był... Nie, to już koniec, koniec meczu, niestety nie ma żadnego spalonego.
Niestety przegrywa Lech aż sześć do zera. sześć na pewno. Niestety znowu Lech nie strzelał siebie bramki. Szkoda, mogło być przełamanie. Powinno być zwycięstwo, ale niestety nie. Pewna porażka, szkoda. Więc Lech Inter Mediolan zero do sześciu. Dzeko strzelił cztery bramki. Brawo, bardzo dobry mecz. Mecz komentował Maksymilian Piotrowski i życzę, miejmy nadzieję, miłego dnia. Może kiedyś Lech jeszcze wygra kiedyś swój pierwszy mecz, zdobędzie pierwsze trzy punkty. Zobaczymy.